Zaskakujące doniesienia w sprawie Izabeli Parzyszek. Chodzi o jej auto i życie prywatne. Od zaginięcia Izabeli Parzyszek minęło już dziewięć dni. Rodzina i służby wciąż nie wiedzą, co dzieje się z trzydziestopięcioletnią mieszkanką Kruszyna pod Bolesławcem. Tymczasem w sprawie pojawiają się kolejne zaskakujące doniesienia. Po pierwsze, samochód, którym podróżowała, wcale miał nie być zepsuty. Druga informacja dotyczy jej życia prywatnego. Mąż kobiety powiedział mediom, że są w separacji. Izabela Parzyszek jest poszukiwana od dziewiątego sierpnia. Tego dnia zatrzymała się na poboczu autostrady A cztery, twierdząc, że zepsuł się jej samochód. Jechała z Bolesławca do Wrocławia. Miała odebrać ojca ze szpitala, ale nigdy tam nie dotarła. Od tego czasu nie ma z nią kontaktu. Służby nie chcą przekazywać zbyt wielu informacji, a wątpliwości budzi pozostawiony przez trzydziestopięciolatkę telefon w samochodzie, ale także stan samego auta. Po mieszkance Kruszyna koło Bolesławca został jedynie samochód, biała Skoda Citigo, który miał się zepsuć na siedemdziesięciu ośmiu kilometrze autostrady A cztery na wysokości wsi Kwiatów. Fakt przypomina jednak, że wcześniej jej mąż, mechanik samochodowy, zapewniał, iż samochód niedawno był w naprawie. Auto Izabeli Parzyszek nie było zepsute? Zaskakujące doniesienia. Teraz okazuje się, że auto, którym podróżowała Izabela, prawdopodobnie wcale nie uległo żadnej awarii. Zanim policjanci dojechali na miejsce, znajomi wysłani przez ojca kobiety uruchomili samochód i odjechali nim. Nie byłoby takiej możliwości, gdyby to policjanci dotarli wcześniej. Samochód musiałby zostać odwieziony na policyjny parking na lawecie i zabezpieczony do oględzin, powiedział Faktowi A S P. Sztab Łukasz Dudkowiak z Dolnośląskiej Policji. Obecnie biała Skoda Citigo należąca do Izabeli Parzyszek została zabezpieczona przez policjantów i zostanie oddana w ręce biegłego, który oceni, czy auto jest sprawne, a jeżeli będzie to możliwe, to również to, czy doszło w nim do jakiejś awarii, która uniemożliwiała trzydziestopięciolatce kontynuowanie podróży, czytamy. Doniesienia w sprawie samochodu Izabeli to jednak nie wszystko, ponieważ na jaw wychodzą też zaskakujące informacje na temat jej życia prywatnego.
Jak podaje Fakt, kobieta nie mieszkała z mężem. Jej mąż Tomasz przekazał tabloidowi, że jest z żoną w separacji. Nie mieszkali razem, ale mieli ze sobą kontakt. Zapewnia, że nadal kochali się, ale chcieli od siebie odpocząć, czytamy. Nic nie wydarzyło się w jej życiu, co wskazywałoby na cokolwiek niepokojącego. Wszystko, co sprawdziliśmy, nie odchodziło od normy, przyznał z kolei pan Tomasz w rozmowie. Śledczy przeszukali autostradę A cztery. Przypomnijmy też, że w nocy z piątku na sobotę śledczy zorganizowali blokadę autostrady A cztery na odcinku pomiędzy węzłami Chojnów i Lubiatów. Droga przez blisko godzinę była nieprzejezdna w obu kierunkach. Pole do snucia przypuszczeń, bo jeszcze nie hipotez, jest dość szerokie, skomentował w rozmowie z doktor Paweł Moczydłowski, profesor Krakowskiej Akademii Andrzeja Frycza Modrzewskiego, socjolog, kryminolog i szef więziennictwa w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery.